Dzień dobry! Oto wczorajsze wiadomości ze świata kryptowalut. Pierwsza informacja. Spółka TeraWulf podpisała dziesięcioletni kontrakt z firmą Fluidstack o wartości trzy przecinek siedem miliarda dolarów na dostawę mocy obliczeniowej do centrów danych w U S A. Google zainwestuje dodatkowo jeden przecinek osiem miliarda dolarów i obejmie osiem procent udziałów w TeraWulf. To ogromny impuls łączący sektor kryptowalut z technologią A I, a akcje spółki wzrosły o pięćdziesiąt dziewięć procent. Druga informacja. Sekretarz skarbu U S A doprecyzował stanowisko administracji wobec rezerw Bitcoin. Rząd nie planuje nowych zakupów B T C w najbliższym czasie, ale pozostaje otwarty na takie działania w przyszłości poprzez mechanizmy budżetowo neutralne. To ważny sygnał dotyczący traktowania Bitcoina jako aktywa rezerwowego. A teraz szybki rzut oka na rynek. Bitcoin kosztował wczoraj około sto osiemnaście tysięcy dwieście dolarów, Ethereum około cztery tysiące czterysta dolarów. Dominacja Bitcoina utrzymuje się na poziomie około pięćdziesięciu ośmiu procent, a kapitalizacja całego rynku to około cztery biliony dolarów. Największy E T F, iShares Bitcoin Trust, zarządza aktywami wartymi już około osiemdziesiąt osiem miliardów dolarów. Subskrybuj kanał Crypto i Finanse, Podstawowa Szkoła, zostaw lajka i udostępnij ten film, aby nie przegapić kolejnych wiadomości.
Jeśli nie masz jeszcze konta na Binance, to zapraszam. Możesz założyć je z mojego kodu polecającego. Zeskanuj kod, zgarnij bonus na start i działaj razem ze mną. To prosty sposób, żeby wesprzeć ten kanał i wejść w świat krypto z dobrym startem. Dzięki!